Kris?
Co? Ani demo.
Kurde.
Gdybyś jeszcze sobie we mnie trafił. Dobra, dzięki.
Nie ma sprawy. Ja, PKP 5 mam odblokowany.
Ale miny to... A nie, to nie daje mi i tak, no nie? Mina?
Odsuń się, ksiąg.
Kurde, ja idę to rozbroić, bo mam się nadzieję na to czołg.
Niedobrze. Napieprzają.
Hopsa, no dajesz asasyna. Szpak!
Tędy.
Nie, no teraz!
Koleś.
Ja pierdzielę! No kurde!
Nie, zauważył mnie!
Tak, taki czysty strzał był!
Jak on zauważył?
Jaka to jest ta? E? E, dobra. O, welcome. Lecę tam do was.
B i E przyjm. Pod E teraz trzeba bronić, naprawdę. Tutaj niezła rozpierducha, jak się patrzy na mapę.
Zrobię sobie bitwę powietrzną.
Spoko.
War Thunder!
Dobra. Nie będziemy się opierdalać, nie?
Shit, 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 shit! A dobra.
Biorę moździerza.
Jumpa! Jeb, co to się stanęło? Dobra. Dyn, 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 dyn. A miałem wziąć RPG, ale co tam teraz to już... Shit, widzę.
Nie! Fuck, opuszczam ten moździerz.
Snajperka! Dajcie mi snajperkę. Dobra, idziemy. Co?
Ekipa do ciebie przyjechała.
Nie. No, nawet nie ekipa. Jeden ziomuś, którego nie mogę zestrzelić, bo ma za małą celność. Tego pewnie też. Dobra. Nie bać, nie bać.
Mhm.
Clear. Aż, głupia latarka. No wiem, właśnie mi się włączyła chyba.
Na T. Właśnie.
Kliknąłem ją. Infiltracja celu. No myślałem, że tu będziesz. Wkraczam na bit! No zgiń! Nawet celownika nie włączył. Ale on ma 14 level.
Nie! Ja pierdolę! Jak ja idiota! Przede mną stał czołg.
To wiem.
Wrogi.
A dobra, zostawię sobie tego Stinga w sumie.
Pamiętasz, jak kiedyś bawiliśmy C4?
Tak. W czwórce można fajne rzeczy robić też tak.
O, po co mi? Dobra. Czekaj, bierzemy to.
Lak!
No nie, no podjebał nam.
No ale to walić.
Pierdalaj z tego! Mhm. Posłucha mnie. Aha, w życiu. Ale widzę czołg.
Dobra.
Znaczy no widzę w cudzysłowie, nie? To ująć.
Wezmę sobie to. Ty!
Idziemy na tego tanka, czy...
Ten nasz wynik 1417 się utrzymuje już też niedługo. Jep. Ty za mną idziesz czy nie?
1416 już jest.
A no tak. Kończę na bit.
Nie, bo to chyba te flagi podtrzymują, wiesz?
Możesz ty.
Uwaga, B. Biegniemy pod B.
Czołga, kurde, zrespił się czołg. Idealnie. And now you're going to die. No, leć, leć, leć! BOOM! Unieruchomienie! Pięknie, pięknie. Dup. Idealnie. Punkty tracimy, punkty.
W porównaniu do nich to jeszcze, jeszcze, jeszcze.
No biegnij szybciej!
Kto, ja?
Nie. Burst fire mode. Single fire mode. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Ty gdzie to jest? Fuck. Widziałem jakiś pod... A. Jeśli cię to interesuje.
Mm. Oj tam.
Zresztą ciul, mam czołg, więc se poradzę.
Ach.
Pytanie, gdzie oni będą? Może tutaj? A może nie.
A może. Ładny czołg, Krzysiu, ładny czołg.
Dziękuję. Kupiłem na bazarku.
Za...
Wymieniłem się.
A.
Jesteś?
Jestem, jestem.
Aż! To ma...
Kurwa, jaki idiota jeździ taki pierd... Ja tutaj mam misję tajną, a ten mi tym samochodzikiem podjeżdża, no.
Wkraczam na bit jako pod żebro. Dobra.
Lo, ale my tutaj spawn killa robimy.
Czemu to nie mam zooma? Orzesz ty. Strong.
Bombeczki, bombeczki.
Helka tutaj lata.
Ty, co ty tam robisz?
Fuck, fuck, Gdzie?
No tam.
<laughs> No jak myślisz?
O!
Kampie.
Coś widzę, że to nie jest dobre miejsce dla czołgów, ale co tam. Mam cię, dziadu.
Fuck. Już wiem, skąd do mnie kampi.
Z bronią Pepant. Dobra, gdzie jesteś, dziadu? Rocket Fuel i do przodu.
Yeah!
Patrz, stary, parkowanie na piąteczkę. No co ty robisz? Dobra. Shit, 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 shit.
Pomóż?
Co tam tak wybuchło nagle? Ktoś się bawi bombami. Widzę, widzę, widzę. Tam na górze. Ale nie mogę do niego dostrzelić.
Where?
No tam!
A tutaj kolej z javelinem kampi koło mnie.
Ożeż ty! A se wyszedł! No chodź tu, no chodź tu, no chodź tu, no chodź tu. No chodź! A! Go, go, go! Walić zoom, niepotrzebny.
Zabić!
Dobra, pierdzielamy. Uff! Będzie mnie gonił. Będzie mnie gonił. Musi mnie gonić, dobrze! Niedobrze! No za dobrze! A to znowu ten z 74. 18 technik.
Kurwa, znowu! Przykampić, nie?
Check it.
Bo jakiś patałan przyjdzie, nie? I ci...
Panoła.
Pomóż nam tutaj.
Dobra.
Mam tutaj nieźle
No żeż ty. Co ty z takie pole żeście wyszli?
Ładnie. <laughs> No, koło ich... Uwaga, koleś.
No. Skąd? Skądąd inąd do mnie strzela?
Kurde, kur...
Ale żyje. Ale słyszę snajperkę wokół mnie.
Jak mi headasz. Jak?
No nie?
Uciekaj stamtąd. On kampi, wiesz, tam na kamieniu jednym.
Na kamenu?
No, ja.
Aż!
Wiesz ty co? Pomogę ci.
Wypuści flary, wypuści flary. Wypuścił flary. She is kind of stupid motherfucker.
Dobra, welcome.
Co to się ze mną stało?
O mat.
Kto mi...
<laughs> Koleś! Koleś się stał.
Aż!
Dziękuję.
What the hell? A, snajpera pewnie.
Aha.
Aha. Jest tam zamek dwutaktowy, luneta 12. Więc trzeba...
Kur! Ja pierdolę.
Aha, to super się u ciebie o drodze.
<laughs> Ja! Zamek dwutaktowy, luneta 12.
Widzę, że podobnie.
O! Odrobinkę.
Dobra, rakiet fiu i ciśniemy. Pod D, no nie? Tak.
No, gdzieś tak, no.
I Battlefield 3 Safari 2014. Team Spam. <laughs>
A ja sobie muszę... Ja cię kręcę, co to za karabin sobie wziął? O, czekaj, coś mam.
Uwaga, zaraz wbijemy pod D. Dup! O, super.
Mogę! <laughs>
Siema. Dobra, get the fuck off.
Okej.
Głupi jeepek mi zatarasował wszystko. Strzelają, strzelają.
No, upser, upser, upser.
Zajmijmy się tym.
Czym?
No. Samolutem. Ha!
Samolot.
Zniszczenie pojazdu.
Mamy takie towarzystwo.
Nie wiem. Mina się przyda w każdym razie.
Tak patrzę. Aha, coś tam ładnego.
Dobra. Czekaj.
Dobra, coś tam ładnego jedzie. Nastraszymy.
Ładuj. Dup!
Pierdylu. Ładnie poszło?
To puste taki trochę. A, chyba nie namierzę.
Pis.
Albo namierzę. Zmienił kierunek w moją stronę.
Co? Javelina już nie mam. What? Aha. Ammo by się przydało.
Jest szybki reload.
Ty, patrz! Moja apteczka tu gdzie jest?
Czy się uda? Czy się uda? Nie, nie udało się.
Lol, moja... Jaką ty masz broń?
A taką fajną, jakąś tą.
Tam jest coś.
Gdzie? Czekaj, latarka wyłączona? Tak. Biorę działko.
No spoko. Ja potrzebuję ammo.
No wyjdź. What? Ty gdzie to celuje? Aha. To ma namierzanie czy nie? Aha, chyba nie.
Powiem ci chyba.
Dup.
No, ja cię kręcę sami snajperzy, ja chcę ammo.
Od snajpera.
Mam pomysł. Ale nie.
Dup, dobra. No, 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 no.
Nakurwiam, w węgorze.
Co on ma minę na sobie?
Ej!
Co? Wrogi czołg.
Nie, to trzeba.
A, czołg to. Czołg to tam.
Ja tutaj wszystko zauważam, nie? Bo potem dostaję za to punkty, jak ktoś to zabije.
Ops.
A? No, zabić to.
Dobra, miny ustawione. Snajper gdzieś jest, uważaj.
A!
Żryj.
Dajmy. Ej, C.
Bez pojazdu to tak średnio mi idzie. O, dobra, czekaj, coś tam leci. Ładnie, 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 ładnie. Ostatni strzał musi być trafiony. Ha! Idealnie. Dobrze, że poleciał do góry, bo mogę go namierzyć. Ale czy dostanę punkty?
Aha.
A, dostałem! Tink, tink, tink.
A chcę się zabić w końcu. Nie, popełnię samobójstwo, bo ja jednak wolę, nie technikiem jednak.
Load. A co masz? Co masz?
O właśnie.
Czym idziesz teraz?
Co? Medyk. Zdecydowanie, on ma fajną broń, według mnie.
Co the hell?
Niektórzy nie lubią niektórzy takich szybkostrzelnych. Tylko że zamiast apteczki to sobie chyba wezmę dymny.
O.
Może być? Ten?
Znaczy jak masz odłamki, to bierz odłamki, no nie?
Granat? Ładnie. Odłamki, tak?
Yes! Wyprzedam cię już o dwa.
No dobra.